Według mojego super zaawansowanego tableta, którego zbudowałem w 5 minut, to jest tamta brama. O, nas zamknął otwarty.
O, będę pierwszy! Będę pierwszy!
Zamknijmy może. Może walczy, może ktoś ma tutaj auto i chciał tutaj wjechać. Specjalnie po to zostawił otwartą bramę, ale ewentualnie przejdzie przez płot z tym autem, co nie? Co ja?
Tak.
No. Domownicy, jeśli tacy istnieją, mogą tam spać. Dlatego wyważę drzwi. Będziemy źli. Będziemy bad boy. Dobra.
Bad boys.
Dobra, cicho, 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 cicho. O, dzień dobry, co u pana słychać?
O kur...
Nie przyjmuję fotowoltaiki.
Nie jest fotowoltaika.
Co to fotowoltaika?
Ja jestem kulturalny, tak?
To jakby...
Nawet zdejmę kaptur, proszę pana. Możemy przynocować, proszę?
Nie. A ty się skąd urwałeś?
Dobra, dobra.
On mi powiedział, że jestem małpą, więc chyba z zoo.
Proszę pana, robimy tak, ogólnie. Ja jestem Damian, a to jest Pepsi.
Tak.
I ogólnie to tak.
Ale fajne, ale fajne.
Poczekaj, czy to jest ta porcelana od Hitlera?
Nie, to jest ta od Mussoliniego, pomyliłeś porcelany. To jest ta od...
A, weź z nim pogadaj, może pójdzie spać.
Ale fajne, ale fajne.
Dobra, to my pójdziemy do łóżka.
Proszę pana, to już nie za późno? Pan nie idzie spać?
Dobra, on tam z nim gada, ja przeszukam jego dom.
Proszę pana.
Małpa.
A czemu on na ciebie mówi małpa?
No,
Jakby myślałem, że te istoty już wyewoluowały, a nie dalej małpami.
bo podobno jestem dziwny.
Chuligan. Kto tutaj spał?
Ja nie wiem.
O, balkon.
Ja tylko śpię w dzień 10 godzin.
Gdzie jest twój kolega? Chyba muszę sprawdzić, co on tam robi.
Nie wiem, nie, proszę pana, proszę pana, proszę pana.
Trzymaj go tam, trzymaj go tam, trzymaj go tam!
A wie pan, co to są takie błyskotki? Wie pan?
O, daj jedną.
Wie pan?
Szybko.
Niezbyt bardzo chcę.
Dobra, tutaj, tutaj, tutaj.
Niezbyt bardzo chcę, proszę pana.
Co my tutaj mamy?
A możemy przynocować?
Książki.
Ujrzałem coś w swoich wizjach na...
Lodówkę?
Usłyszałem głos mówiący coś w czacie. Nie przejmuj się, młody człowieku.
A, okej.
Chyba sobie jest walnięty.
A jak pan zdobył tą łyżkę Hitlera?
Trzymaj go tam jeszcze.
Łyżka Mussoliniego, więc młody człowieku została mi przysłana z jakimiś
A.
Czemu to miał w dupie?
rzeczami.
A Hitlera od pana, od Hitlera też pan coś dostał chyba, nie?
Zabiłem go.
O, ja jestem bohaterem. Brawo.
Czy on to zabudował? Okej, to jest finalne piętro.
Zamknięty kominek to tak zamyka kominek.
Ma pan jakieś picie? Proszę.
Bandaż. O, Interwater przyda się.
Poczekaj, młody człowieku, wykombinuję coś z mojej kieszeni.
Ale mi się chce srać. Ma tutaj jakiś kibel? Demento.
O kurde, wyleciało mi to z kieszeni.
Tego podnieść, proszę pana, za ciężkie.
Łoska Dubika, on tutaj ma wszystko.
Nie. Mam tylko butelkę, niech pan mi to rzuci pojedynczo.
Ale nic przydatnego.
Niech pan mi to rzuci.
To jest denaturat.
Niech pan mi to rzuci.
Kurde, zostawiłem granaty.
Do przeczyszczania rur.
O. Dobra. <laughs> O! O, już źle się czuję.
Bo to jest denaturat z kretem.
Dziękuję.
Plan jest taki.
Ale niech pan nie strzela, bo to tak to nie
Zmieszany.
Poczekaj, jak działa to?
O.
strzela. O, co pan robi? Ja sobie poćwiczę.
Okej. Dobra, to mam go spowolnić.
I pan.
Może go spowolnić.
Ja jestem Sigmą!
Dobra, plan jest taki.
Nie, nie pozwolę, ja jestem Sigmą!
Spowalniam go. Plan jest taki. Spowalniam go.
<laughs>
Wracam.
Musimy zmeczować nasze emotki, młody człowieku.
Dobra, plan jest taki. Ja go spowalniam.
O, czekaj. Ja mogę pomachać na przykład.
A ja i Pepsi idziemy gdzieś na górę. Dobra.
Mogę zdobywać.
O kurde, biegnę.
<laughs> Trochę się pan chyba zbugował.
Jeszcze mam depresję.
Pepsi, Pepsi.
Siedziałem 10 tysięcy. O
O!
Szybko, Pepsi!
kurde. O, moje
Biegnij, biegnij, biegnij.
Uciekamy?
Jest spowolniony.
oczy, moje oczy.
Jest spowolniony, szybko.
Dostałem gazem pieprzowym w oczy, pomocy.
Gdzie ty poszłeś? Wyżej, o wyżej.
O ja. A no tak, zapomniałem, że nie mam oczu, mam tylko kapelusz.
Szybko, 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 szybko.
O, czy to Jan Koruptor? Masz tu denaturat.
Chodź tu.
Gdzie oni są?
Niedobry był ten do tego.
Gdzie oni są?
Czekaj, zabuduj to czymś.
Denaturat pomieszany z kretem.
Ja mam, o!
Gdzie oni są?
Dobra, ty, dobra.
A no tak. Zapomniałem, że mam skilla.
Czy ty właśnie zniszczyłeś?
Za kim się zabudowujecie, drodzy państwo?
A my nic nie chcieliśmy.
Ej, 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 ej! Proszę pana.
O kurde, jakiś czarny człowiek mi za oknem.
Wyskakujemy przez okno!
Ej, proszę pana, Biedronka, patrz!
Kurwa!
Biedronka!
O, gdzie? O kurde, zjadłem się.
Wyskakuj przez okno!
O kurde,
Wyskakuj przez okno!
Ała!
No kurna. Wyskakuj! O, poszedł. Jesteś?
No.
Halo, czy wyskoczyłeś?
Skoczyłem.
O kurde, zjadłem doniczkę.
Dobra, ja też skaczę! Czekaj, muszę ubrać ubrania!
Damian, gdzie jesteś?
O kurna, prawie nie przeżyłem. Ła.
Pepsi, Demo.
I like
Gdzie ty? Gdzie ty?
Ej!
edging. I like gunning.
Gdzie ty?
Herbaciany, wiem, że gdzieś tu
Spotkamy się... Pepsi!
I like gunning.
jesteście.
Pepsi, spotkamy się w tej szopie, gdzie jest taki motor przy tym jeziorku, okej?
I will edge.
Ja muszę załatwić parę spraw.
O!
Wiem, że gdzieś tutaj jesteście, nie będziecie mnie
Muszę zabić tych śmieci.
Pora się zabawić.
okłamywać.
Gdzie oni są?
Jeden. Skończyła się zabawa, koruptorze.
Gdzie on jest?
Suń dupę.
E!
Marek Depresjica.
Tak. Finally, a worthy opponent.
To już twój koniec, ty.
O, tu się dzieje!
O,
Suń się, dziadek, to nie twoja
Ma pan popcorn?
cholera, cholera, cholera.
sprawa.
Ma pan popcorn?
Wracaj tu.
Ma pan popcorn?
Ta!
Pan popcorn?
Kimkolwiek ty jesteś, gin!
Co to popcorn?
Ugh.
A dobra, ma pan jabłuszko.
Trafiony, trafiony.
Jabłuszko.
O.
Trafiony, zatopiony!
Myślisz, że coś mi zrobisz? To jakieś zaśnięcie.
Ha.
Jakimś kogoś takiego jak...
To jest w końcu jakaś czysta potęga. W końcu, po jakichś dzieciakach, jakimś śmiesznym kreatorze.
Ale Porn Wars.
W końcu ktoś wierny mojej potędze. Cholera! Okej.
Ja się kryję!
Nie, nie.
Może zbyt wierny.
Myślisz, że jest
No
Nie
chory? To chyba jakiś żart.
proszę, proszę, proszę. Dwóch czarnych chłopów się bije. <laughs>
Nie, tu nie ma. O kur...
Zostaw ich. Czy czarna moc ma istnej
Trzech.
Ała!
czarnej?
Trzy.
Ała!
Ja czarny.
Nie wiem. No dobra. O.
Nie odpuszczę ci.
Czekaj, pomogę ci, mam moc leczenia. Chodź tu, chodź tu. Znam idealne coś, co ci pomoże.
Jesteś spowolniony.
Chodź tu blisko.
Środek przeczyszczający. O, pomogło.
1-0. Śmieciu.
O, o, o.
O, siema.
Ja. Tam miałeś być chyba.
Tam! Powiedziałem przy tej, przy rzeczce.
Ha, o.
O, dzień dobry.
Panowie, nawróciłem się.
Okej, dzień dobry.
Dobrze.
No to może jeszcze raz, ja jestem Damian, to jest Pepsi, aka Małpa, a pan?
Trochę byłem zachlany.
A pan?
Wczoraj, wiecie,
Okej, rozumiem.
Okej, wybaczamy panu. Czy...
były imieniny szwagra.
Jak pan się nazywa? Jak pan się nazywa?
Ja jestem herbaciany.
Okej, herbaciany.
Okej. Chcesz się nawet zakolegować?
Może...
Mogę ci dać jabłuszko.
Mam jabłuszka.
Ale nie masz hot dogów.
To panowie, co was łączy z tym gościem mrocznym?
No to tak, no to ogólnie no to był nasz kolega, który został zarażony przez takiego fajnego wirusa zwanego korupcją.
Okej. Rozumiem już wszystko.
I to jest koruptor. Tak się, przynajmniej tak się stwierdza.
A 2 IQ. Najmądrzejszy.
Wow.
Ja mam 8, więc...
Dawno nie dotykałem trawy.
Ale dotykasz pomostu teraz.
Usiądźmy może na huśtawce i pogadajmy.
A to jest taka fajna doskładana, dostałem ją w Ikei.
Nie, nie, ja nie jestem fanboyem. Ja się nawróciłem.
Może być leżakiem. O kurde, spadłem z niej jakieś dziurawe trochę.
Okej, wracając, no to tak. Czy wiesz może coś więcej o tym wirusie? Od czarnych ludzi.
Czekaj, usłyszałem głos jeden, nieważne. Wirusie od kogo?
Czarnych ludzi, taki.
Nie bądźmy...
Poczekaj, chwila, gdzie ludzie tak
Nie bądź...
Jakoś dokładnie tak.
wyglądają?
O.
A, to są ci, co lubią KFC i arbuzy, tak?
Tak, Hasiuk.
O kurde, chyba go zdenerwowałem trochę. A!
Spokojnie, zajmę się nim.
Czemu? <laughs> Zdestabilizuj go czy coś, weź go.
Mnie to boli!
Oberwał.
Złamałem sobie chyba nogę przez ten pocisk.
Oberwał.
Nie no, nie no, to drogi panie. A, pan święcie pomocy!
Do wody, oni się boją wody.
Do rzeki!
Jest coś mój czarnuszku. Nie strzelajcie!
Ty herbaciany, ty bądź w wodzie.
Unikają każdego Maksoplo!
Sorry za mojego miniona. Czekajcie za jego. Ale wpieprzył, to nie musicie już chyba nim przejmować.
A to nie bądźmy tacy rasistowscy, chyba nie każdy
Dobra,
Dobra.
to jest czarny jest zły.
dobra, powiedzmy, że już pokonany chyba.
Dobra, Maksoplo. To gadamy się. Ja ci dam 2 złote, ty mi dasz 3 złote i będziemy kwita.
Podbij do 5 i akceptuję.
Kurde. Masz 2 złote?
Nie, jestem biedny.
A ty?
Greedy!
Obydwaj.
Dobra, to ja chyba... No bo ja to tak sobie znikam, bo nie mam siły na walkę.
Możemy przenocować tam u pana?
Tak, oczywiście,
Okej, no to niech pan nam pokaże jakieś miejsce.
tylko pralka jest w przedpokoju, bo jest renowacja łazienki, to trochę tak
Dobra, spoczko, spoczko. Ja też ostatnio jadłem ptarkę.
smakowało.
Tak, taka aksamitna była. Jeszcze były stare skarpetki i to było fajne.
Dobra, tam chyba są.
No
Tutaj są pokoje dla was.
O, idealny mój pokój.
Okej, to ja idę tu.
Tylko czemu tu nie ma deski?
Dobra. No to dobranoc, czy coś.
Tak, guten Morgen.
Jezus.
Guten Tag.
Dzisiejszy dzień był męczący. Chwila. Przybiorę się. Dobra. Jest trochę chłodniej. Ta maska uratowała dzisiaj dosyć sporo ludzi. Teraz idę spać. Nie wiem, co myśleć po dzisiejszym dniu. Był mocny. No, ale nie wiem, jak uratować Maksoplo, ale dowiem się tego i nie odpuszczę.